Któryś się chce ustosunkować?
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Państwo, przez kilka miesięcy niektórzy głośno mówili, że wójt zabrał głos mieszkańcom. Nie. Słyszeliście tu Państwo, że odpowiada za prowadzenie sesji pan przewodniczący i Rada Gminy. Proszę Państwa, powiem szczerze, jest mi bardzo miło i bardzo się cieszę, że tak odbywa się ta dzisiejsza sesja. Potrafimy rozmawiać. Bo my jesteśmy, proszę Państwa, dla Państwa. Przepraszam, że mówię za radnych, ale i radni, i wójt, i urząd jest dla Państwa. I tak chcemy, żeby tak było. Proszę Państwa, gdyby nie padły te wnioski odnośnie zabierania głosu, ja bym dziś na koniec spraw różnych podjął ten wniosek.
Takich ostrych interwencji.
Taki był mój zamiar. Proszę Państwa, bardzo króciutko.
Proszę
Protokoły, kto odpowiada, kto podpisuje, kto weryfikuje. Proszę Państwa, protokół jest z prac Komisji Rady Gminy. I wójt nie ma nic do tego. Nie wójt recenzuje i cenzurę wprowadza. Wójt wyznacza pracownika do obsługi rady.
I wyciąga konsekwencje od niewykonanej pracy.
Przestań, daj mu wziąć głos, no chyba teraz to powinieneś milczeć.
Ale proszę o spokój. Proszę nie przeszkadzać.
Szanowni Państwo, nie wszyscy może wiedzą, dlaczego dzisiaj radni podjęli decyzję o tym, żeby nie głosować przyjęcia protokołu. My właśnie dlatego opóźniliśmy chwilę rozpoczęcie sesji, bo nad tym rozmawialiśmy. Proszę Państwa, żeby z nagrania odtworzyć słowo w słowo, które wypowiadane są, wiemy, że targają nami emocje. Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Niektórzy mają słowa, które powtarzają co chwilę. To jest niezależne od nas czasami. I daliśmy przykład, ci z Państwa, którzy się interesowali protokołem, jak wyglądałby protokół. Dlaczego pisany małą literą? To była moja sugestia. Dlatego, że nie jest pracownik w stanie określić, kiedy zdanie się zaczyna, a kiedy się kończy. Które słowo jest ważniejsze, które mniej ważne. Gdzie przecinek, gdzie kropkę postawić. Dlatego to jest tak napisane. Oczywiście, mnie też to się nie podoba, co jest.
Dlatego też mój apel dla tych, do tych, którzy się interesują sprawami gminy. Jeżeli chcecie, aby wasze wypowiedzi w całości były, składajcie na piśmie, proszę Państwa. Swoje wypowiedzi. Przygotujcie, bo większość wypowiedzi Państwa jest przygotowywana wcześniej. Wiecie, z czym tu przychodzicie. Bardzo proszę, na kartce napiszcie. I załączymy to w całości. Natomiast, proszę Państwa, statut mówi wyraźnie, protokół ma odzwierciedlać, wiernie odzwierciedlać przebieg sesji, a nie słowo w słowo. I co byśmy nie zrobili, co byśmy nie napisali, to może się pojawić ktoś, czy zjawi się ktoś i powie, ja jedno słowo więcej powiedziałem, dlaczego tego nie ma. Nikomu nie dogodzimy. Musi być to jakiś kompromis. I dlatego też, proszę Państwa, my to jeszcze raz będziemy czytali. Osoby, których wypowiedzi są w tym protokole, zweryfikują to. Bo rzeczywiście nie da się tego czytać, a ktoś niezwiązany z naszymi sprawami gminnymi może powiedzieć, o czym wy dyskutujecie, czego to dotyczy. Dlatego też, proszę Państwa, tak. Na pozostałe pytania odpowiem w trybie dostępu, tak jak Pan prosił. Proszę Państwa, nie chciałbym i unikam odpowiedzi na sprawy personalne. Przecież to i Pan radny Wysocki poruszał sprawę pana Banacha. W zasadzie nie jest już osobą publiczną, więc pana B, można powiedzieć. I drodzy Państwo, to odszkodowanie, to w skład tego odszkodowania wchodzą dodatki specjalne, które nie ja przyznałem. 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Razy 4 to macie 10 tysięcy mniej. Nie 24 tysiące czy tam ileś, tylko 16 tysięcy by było. Dlaczego Państwo nie interesujecie się, przepraszam, że personalnie tego nie uzgadnialiśmy, kiedy rozwiązywana była umowa z panem Stefaniakiem w poprzedniej kadencji. Tam troszkę więcej pieniędzy poszło. Proszę Państwa,
Droższy.
proszę o wzajemną życzliwość. Proszę też, abyśmy co boskie Bogu, cesarskie cesarzowi. Nie wszystko, co robimy, jest zdecydowanie złe. Popełniamy błędy, jak wszyscy. Kto jest bez błędu? Nie ma takich osób. I kolejne sprawy, przepraszam za moje emocjonalne troszkę wystąpienie. Plac targowy. Proszę mi wskazać czy podpowiedzieć, gdzie możemy takie miejsce znaleźć. Nie mamy takiego miejsca tu w gminie. Nie ukrywam, mam zakusy na pewne miejsca i czekam, ale nic innego nie mogę zrobić. Świetlica dla małej wsi. Szansa, kiedy mogła być piękna świetlica, minęła 15 lat temu.
I proszę Państwa, jest tu propozycja, ale czy będziemy chodzili tam na koniec Małej Wsi, jeżeli tam byśmy zrobili świetlicę? Rozumiecie Państwo? Ja wierzę, że to miejsce, pokazuje senior Wigor, będzie otwarte dla tych, którzy, no nie dla dużej grupy osób, bo tam określona liczba, ale proszę Państwa, jest kierownik, znaczy pełniący obowiązki, jest terapeuta zatrudniony i ci z Państwa, którzy będą chcieli znaleźć tam chwilę po południu, myślę, że do 18 to będzie. Oczywiście nie może to być 50, 100 osób, ale kilka osób
Nie ma tam nic. Nie ma tam nic. To nie
znajdzie miejsce i będzie mógł korzystać z tych wyposażeń.
No, no. Przecież po to tam były tylko by mogło. Nie widać, że?
Myślę, że odpowiedziałem na wszystkie pytania.
Co z wodą, panie wójcie?
Dziękuję.
Bo zapytałem o wodę.
Tak, sprawa wody. Proszę Państwa, ja wspominałem na którejś z poprzednich sesji, że podejmiemy próbę uruchomienia czy udrożnienia dwóch odwiertów, które są. Są dwie studnie wolne, zarówno w Przykorach, jak i w Główczynie.
W Lasocinie.
Ale nie mamy pomp.
Ale i w Lasocinie jest, panie wójcie.
Ale nie, ja mówię o studniach na stacjach
To już działają.
Ale jest wywiercona i zostawiona, zagospodarowana.
uzdatniania wody. Drodzy Państwo, coś Państwu powiem, że to nie jest taka prosta sprawa uruchomienie wszystkich studni, bo to są badania, bo to są koszty kolejne, to jest konserwacja i tak dalej. Wody zabrakło tylko w dwie soboto, niedzielę. Piątek, sobota, niedziela. Dlatego, że żadna, nawet gdyby było więcej studni, nie jest w stanie, nie ma takiej wydajności pomp, które by zapewniły tak wielkie pobór wody.
Więcej. Ja dzisiaj rano dużo wylałem. Przez 3 miesiące czy dwa. Dużo wylałem. Nie wylałem się
Chcę powtórzyć, niektórym już mówiłem, że pompy w studniach głębinowych pompują wodę do zbiorników.
Ja wyżej nie wylałem, tak?
Te duże zbiorniki, które stoją na stacjach. I woda dopiero jest rozprowadzana ze zbiorników.
Ten jedna rura.
Tak jak macie Państwo, czy mieliście w hydroforach. Jeżeli w hydroforze zabraknie wody i w tych zbiornikach, musimy czekać, aż się zbiorniki napełnią. I to było tym spowodowane. Zbiorniki są tak wyliczone, że zapewniają, widzicie Państwo, bezproblemowe zużycie wody. Zapotrzebowanie na wodę. Chcemy te dwie wywiercone studnie przygotować, zrobić pomiary, próbki wody i zakupić pompy dwie.
No to nie to Ja się jednej na koniec prawa, jeden dowiedział, 10 metrów
Także będą po cztery studnie głębinowe będą pracowały. Niewiele to zmieni, bo to jest z tego samego źródła, proszę Państwa. Natomiast nie mamy braku wody.
ale
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze panu Kraśnikowi odnośnie tego protokołu odpowiem, że nie ma żadnych skutków prawnych, wie pan czy nie wie. Rada ma takie prawo, że może przyjąć na sesji lub nie. Po odsłuchaniu przystępuje do jego zatwierdzenia na sesji kolejnej.